Bardzo częstym przekonaniem towarzyszącym zaniżonemu poczuciu wartości jest przekonanie o tym, że jestem gorszy czy jestem gorsza. Najczęściej nabywamy tego przekonania w sytuacjach, kiedy jesteśmy z kimś porównywani czy sami się porównujemy. Wtedy cokolwiek nie zrobilibyśmy czy nie osiągnęlibyśmy, jest porównywane do kogoś, kto zrobił to lepiej. Czy sami robimy sobie to w szkole, kiedy porównujemy się z dziećmi i porównujemy, że ktoś napisał lepiej klasówkę, czy lepiej odpowiedział. I kiedy okazuje się, że tak, to pojawia się, może się pojawić w głowie takie przekonanie, że o, ja jestem gorszy. Z czasem przekonanie to staje się tak silne, że myślimy o sobie w każdej dziedzinie. Jestem gorszy, niczego nie potrafię, inni mogą to lepiej, po co się w ogóle o coś starać, i tak mi nie wyjdzie tak dobrze jak komuś innemu. I ograniczamy siebie i swoje życie bardzo poprzez takie przekonanie, ponieważ nie dajemy sobie szansy, żeby nawet eksplorować pewne rzeczy, czy starać się o pewne rzeczy w życiu. Jeśli masz takie przekonanie głęboko w sobie, że jesteś gorszy czy gorsza, pozwól sobie poczuć przez chwilę, wejść w kontakt z tym poczuciem gorszości, opukując punkt gamma. I kiedy masz już to przekonanie i czujesz go, zacznij opukiwać punkt karate i powtarzaj. Mimo że czuję się gorszy od innych. Inni są lepsi, jest im lepiej, jest im łatwiej, a ja jestem gorszy. Coś ze mną jest nie tak. To wybieram teraz spokój i relaks. Mimo że czuję się gorszy od innych. Nie zasługuję na to wszystko, co inni mają, bo jestem gorszy. Im się należy, a mnie nie. To teraz akceptuję wszystkie swoje uczucia. Mimo że czuję się gorszy od innych. Nie jestem tak wspaniały jak inni. Tyle mi brakuje do tego, żeby być jak inni. To teraz akceptuję wszystko to, co czuję. I brew. Czuję się gorszy.
Inni są lepsi ode mnie we wszystkim. Innym jest łatwiej, bo są lepsi. A ja jestem gorszy, więc po co próbować czegokolwiek? I tak nic mi się nie uda, bo jestem gorszy. Nie ma sensu się starać o cokolwiek. Czuję się gorszy od innych. Zawsze mi to powtarzano, że inni są lepsi i potrafią wszystko lepiej. A mnie zawsze wychodziło wszystko gorzej. Przynajmniej tak mi to mówiono. I do dzisiaj jakaś część mnie w to wierzy. Więc sam zrezygnowałem z życia w pełni. Bo po co się starać, jak i tak mi nie wyjdzie? Przecież jestem gorszy od innych. Może pochodzę z gorszej rodziny, a może ciągle mnie porównywano i mówiono, że inni są lepsi. Czuję się gorszy od innych. I bardzo mnie to ogranicza, bo nie mogę przez to korzystać z tylu wspaniałości w świecie. Nie zasługuję na to, bo to wszystko jest dla tych lepszych. A ja jestem przecież nikim. Ciężko mi się tak żyje. Ale jakaś część mnie mówi, że tak już jest. A co, jeśli ta część mnie się myli? Jeśli to jest tylko takie przekonanie, które wyznacza moje samopoczucie i to, co robię, a tak naprawdę nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Co by było, gdyby się okazało, że właśnie tak jest? Co by było, gdybym się uwolnił od tego przekonania i uznał, że nie ma gorszych i lepszych. Są po prostu inni. Wszyscy jesteśmy różni i każdy z nas jest potrzebny w unikalny, własny sposób. Uwalniam się od tej wielkiej przykrości, gdy ktoś mi powtarzał, że jestem gorszy i nic nie potrafię. On nie wiedział, co mówi.
Wybieram to, kim jestem. Wolno mi doświadczać mojego życia tak, jak głęboko tego pragnę. I komuś może się to nie podobać. Ktoś może mieć inne standardy i przekonania na temat życia. I to jest okej. Wszyscy jesteśmy różni. I każdy ma prawo do tej różności. Akceptuję, że świat jest tak różnorodny i że wszystkie kolory są piękne i nie ma co ich porównywać, który piękniejszy. Wszystkie są potrzebne na różne okazje. Akceptuję to, kim jestem. Akceptuję swoją, swoją unikalność. Nawet jeśli kiedyś ta moja unikalność się nie podobała. Przykro mi, że ta osoba nie rozumiała mnie i mojej unikalności. Ale uwalniam się już od bycia ofiarą tego. Uwalniam się od tego poczucia, że jestem gorszy. Wolno mi robić wszystko tak, jak tego pragnę, jak chce tego mój potencjał. To wszystko jest potrzebne w świecie. Życie nie stworzyło nas po to, żeby nas potem odrzucać. Ono dało nam specyficzne dary, pewne cechy, bo życie chciało, aby właśnie to przejawiało się w nas. I komu to oceniać? Jeśli ktoś nie lubi czegoś, to to jest w porządku. Nie musimy lubić wszystkiego i przyjmować wszystkiego. Ale to coś też ma prawo istnieć, bo jest potrzebne gdzieś indziej, nawet jeśli nam nie jest to potrzebne. Uwalniam się od tego przekonania, że jestem gorszy, bo nie spełniam czyichś standardów czy wymagań. To nie moja wina, że ktoś tego nie potrafił. Nie potrafił wspierać mojego potencjału i cieszyć się. To ten ktoś miał problem z tym, żeby uznać moją unikalność, żeby zaakceptować, że wszyscy jesteśmy różni i tak samo potrzebni. Przykro mi, że mnie to spotkało. Ale uwalniam się już od tej przykrości i akceptuję, że nie ma czegoś takiego jak gorszy czy lepszy.
Jest tylko różnorodność, która nie podlega ocenie. Kolor biały i czarny są tak samo potrzebne w świecie. Każdy w swoim rodzaju. Akceptuję siebie i tą całą różnorodność w świecie. Wszystko to ma prawo istnieć. I czarny kolor nie musi się denerwować, że ten drugi kolor jest biały. Nawet jeśli czarny nie rozumie białego koloru, to oba mogą tak samo egzystować, być przydatne i wartościowe. Wybieram spokój, kiedy myślę o tym, kim jestem. Akceptuję, że mam swój unikalny potencjał, który nie jest gorszy od niczego. On jest doskonały taki, jaki jest. Wybieram spokój, kiedy myślę o swojej wartości. Uwalniam się od tego przykrego przekonania, że nie jestem taki, jak ktoś chciał. I akceptuję, że dzięki Bogu, że jestem taki, a nie jak ktoś chciał. Bo nie ma większego szczęścia, jak móc być sobą i się tym cieszyć. Weź głęboki oddech.